Hejka, moi kochani, witam was w dzisiejszym filmie pod tytułem Zimowo - Wiossenny Q&A. I w dzisiejszym filmie odpowiem na dosłownie wszystkie wasze pytania. No to bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Czy będzie więcej piosenek i parodii muzycznych? Bardzo chciałbym usłyszeć, jak znowu śpiewasz. Więc tak, najbliższa piosenka będzie dopiero na 1000 subów. Nie będzie szybciej piosenki niż na 1000 subów, bo na 1000 subów właśnie będzie taki specjal właśnie. Będzie taki specjal właśnie na 1000 subów i nie będzie szybciej piosenki niż na 1000 subów. Nie przejmuj się hejtami, jesteś najlepszą youtuberką. O, dziękuję bardzo. Kto najlepiej gotuje w twoim domu? Jaki jest twój ulubiony domowy obiad? W moim domu najlepiej gotuje babcia, a najlepszy obiad to nie wiem, pierogi ruskie, ziemniaki, placki ziemniaczane, zupa fasolowa i tym podobne. Pierwsze, czy wierzysz w duchy i kosmitów, wampiry? Nie, nie wierzę, ponieważ to nie istnieje, a coś, co nikt tego nie widział, to tego nie ma. 2. Wymarzona praca. Jeszcze nie wiem, jaki mam plan na życie, więc nie wiem jeszcze, jaka by była moja wymarzona praca. 3. Jaki był twój najlepszy, najgorszy żart, który wymyśliłaś? Ktoś wydarzył tobie? Właśnie nie wiem, jak odpowiedzieć na to pytanie. Chyba nigdy nikomu nie zrobiłam żadnego takiego typu żartu. Chociaż nie wiem. 4. Co cię wkurwia? Mnie wkurwia to, jak wszyscy na przykład naciskają na mnie, że na przykład do pracy poszła, albo żebym... Taki po prostu nacisk na mnie, mnie strasznie wkurwia. Dlatego, kurde, no... To mnie wkurwia właśnie, więc proszę mnie nie naciskać, bo to mnie wkurwia strasznie. 5. Co sądzisz o maturze? Ja jestem po rzuceniu szkoły, więc ja matury nigdy nie będę pisać. Nigdy nie pisałam i nigdy nie będę pisać matury, bo jestem po rzuceniu szkoły. 6. Jakie znasz zodiaki? A jakie znasz zagadki?
Nie znam żadnych zagadek, nie wiem, nie znam się na zagadkach, nie znam żadnych zagadek. 7. Jaka jest twoja ulubiona emotka? Ta, jakby to powiedzieć, takie podwójne serduszko albo taka emotka, co takie smutne oczka ma, czy coś w tym deseń. 8. Czy lubisz herbatniki w zupie pomidorowej? Nie, ja nie lubię w ogóle zupy pomidorowej, bo ja w ogóle pomidorów nie lubię. Jesteś piękna i utalentowana, pozdrawiam. A dziękuję bardzo i też pozdrawiam. Czy planujesz zrobić jeszcze jakieś super charakteryzacje makijażowe, a przy okazji pozdrowisz proszę Gaję Głowkę i Michała Kiszczy, najlepsi fani. Pozdrawiam swoich najlepszych fanów. I czy będę robić charakteryzacje makijażowe? Tak, będę jeszcze robić charakteryzacje makijażowe. Będą jeszcze makijaże artystyczne, charakteryzacje makijażowe i będzie jeszcze makijaż jedną barką, będą challenge makijażowe, wszystko będzie w swoim czasie na kanale. Pierwsze, jaka jest twoja ulubiona youtuberka? Agnieszka Grzelak Beauty. No ja. 2. Jaki jest twój ulubiony drink? Mój ulubiony drink to jest taki, co sama sobie zrobię, czyli wódka z kolą i kostkami lodu. 3. Jaki ma znak zodiaku? 4 maja byk. 4. Jesteś pobożna? Nie, nie jestem pobożna. Ja w Boga nie wierzę, bo Boga nie ma. Nikt go nie widział, to go nie ma. 5. Byłaś do pierwszej komunii świętej? Tak, byłam u pierwszej komunii świętej, byłam u bierzmowania i tym podobne. Tak, byłam. I jaki jest twój znienawidzony zapach, a jaki smak? Nienawidzę damskich perfum, bo one śmierdzą, a smak, no nie wiem, nie jakby to powiedzieć, nienawidzę coś, co ma jakiś składnik zwierzęcy, to ja tego nienawidzę. Z jaką znaną osobą chciałabyś barabara? A nie wiem, bo ja się rucham tylko z kimś, kogo naprawdę kocham. Nie rucham się z byle kim.
8. Masz jakieś ubranie z Diora albo Gucci, albo coś w tym stylu? Nie, nie mam. 9. Jaki jest twój ulubiony błyszczyk? Myślę, że z marki Wibo. 10. Czy masz błyszczyk Wersow? Nie, nie mam. Pozdrowić Julcię, Wandzie, Marcelinę. Kochamy cię bardzo i wysyłamy buziaczki. Pozdrawiam. Jaki kierunek studiów byś wybrała, gdybyś musiała? Żaden, bo ja na żadne studia nie idę. Hej, mam parę pytań. Pierwszy, czy chciałabyś zrobić odcinek z show Sitchów z TikToka? Po pierwsze, nie wiem, co to znaczy, a po drugie, ja nie mam TikToka. 2. Gdzie kupujesz takie ładne ciuchy? No, w Sinsay'u, w Kropie, New York, na Wish kupuję i tym podobne. Czy dostałaś jakąś walentynkę? Nie, nie dostałam żadnej walentynki, no chyba że taką czekoladkę od taty, ale to tylko tyle. Misia, co ile robisz nawilżację kończyn? Chciałam też spróbować. Nawilżację kończyn robię dosłownie codziennie, a nawilżację całego ciała robię raz w tygodniu. Misia, jakie jest twoje sposoby na znoszenie zimą? Jakie są twoje sposoby na znoszenie zimna, kiedy nie nosi kurtki? Ja po prostu jestem taką osobą, która bardziej odczuwa ciepło niż inni ludzie. Jest mi cieplej niż innym ludziom, dlatego ja nie odczułam w ogóle zimna. Znaczy się, może odczuwam zimno, ale w sensie mam na myśli takim, że jest mi cieplej niż innym ludziom, po prostu. Hej, mam parę pytań. Kiedy nowa piosenka? Dopiero na 1000 subów, nie szybciej. Pozdrowisz mnie, please? Pozdrawiam cię, Benia. Myślałaś, byś się pogodzić z Alicją Marek? Nie, nie, nigdy w życiu. Ja jej kurwa nienawidzę, to jest szmaciszko. Wolałabyś Arakową z twarzą Bartka, czy Bartka z twarzą Arakową? Ani to, ani to, to i to jest brzydkie. Chciałabyś udzielić wywiadu do magazynu? Jak tak, to na jaki temat? Nie wiem na jaki temat bym chciała udzielić wywiadu. No na jakikolwiek, ale czym chciała, to może czemu nie.
Próbowałaś dodać kiedyś jajko do kawy? Odżywia włosy i rzęsy. Nie, nie próbowałam nigdy. Przebiegniesz 100 metrów 15, czy nie dasz rady? Oczywiście, że przebiegnę, to jest łatwe, kurwa, więc no. Czy wyprowadzisz w tym roku urodziny? Jak tak, to gdzie i ile osób zapraszasz? Tak, robię w tym roku urodziny. U mnie na chacie zapraszam 40 osób. Co sądzisz o osobach, które śmieją się z ciebie i twoich koleżanek na grupkach, a ty ich nie usuwasz z grup? Nie wiem, jak na to pytanie odpowiedzieć. Czasami usuwam, a czasami nie. Ulubiona marka kosmetyków. Wibo, Lovely i tym podobne. W jakim największym mieście byłaś? Byłaś w Warszawie? No we Wrocławiu, a nie, nie byłam nigdy w Warszawie. Jesteś piękna, misia, a dziękuję. Jaką porę roku lubisz najbardziej i dlaczego? Jesień, a już zwłaszcza październik, kiedy jest taka właśnie złocistość jesienna. Jesień to jest moja ulubiona pora roku. Mieścisz się na bieżni, czy potrzebne są dwie? Oczywiście, że się mieszczę na bieżni, nawet kurde jedna bieżnia jest za duża. Potrzebuję tylko pół bieżni tak naprawdę. Nie mogę się doczekać. Ja też. Misia, jaki masz gust muzyczny? Ja słucham właśnie takiej żywej muzyki, takiej żywej, energicznej, imprezowej muzyki. Nie lubię takich cmentów o miłości. Czy nagrasz jakiś krótki vlog z normalnego dnia? A raczej nie, bo mam za dużo filmów na głowie do zrobienia. Nagrasz vloga zajęć artystycznych? Też raczej nie, bo już nie chodzę na te zajęcia. Jakie jest twoje ulubione danie? Nie wiem, pizza, ale Pizzy Hut, pizza włoska jest ohydna, Pizza Hut jest zajebista. No i McDonald's i nie wiem, coś tam deseń właśnie. Czy masz obecnie jakąś grupkę na Messengerze? Tak, jest grupka na Messengerze, możesz do mnie pisać na Messengerze. Co byś zrobiła, jakby twoja mama adoptowała Rakową? Zabiłabym ją, a Rakową bym zabiła. Co się dzieje z Bartkiem Maćkowskim? Czy masz z nim wiadomości o nim? No właśnie, nie mamy żadnego kontaktu ze sobą. Nie mamy żadnego kontaktu ze sobą i on mnie po prostu centralnie nienawidzi i nie chce mnie nawet odblokować.
Czy kochasz kogoś? Nie, nie kocham nikogo. Ile osób w życiu kochałaś? Od kilku do kilkunastu. Czy będziesz zarabiać na filmach na YouTube? Tak, będę zarabiać, ale dopiero od 1000 subów. Ile masz przyjaciół? Od kilku do kilkunastu. Co robisz zazwyczaj w niedzielę? Długą... Czekaj. W niedzielę to ja zawsze się przygotowuję na następny tydzień i robię długą kąpiel. Czy zrobisz kiedyś prawo jazdy? Jak będzie mnie stać, to może kiedyś zrobię, ale na razie mnie nie stać, więc no. Co wolisz, swoich fanów czy bogactwo? Swoich fanów. Co się stało w Biedronce, że nie lubisz do niej chodzić? Może kiedyś nagram o tym story time, ale na razie nie. Nie powiem. Co uważasz o piosence Łobuzy Pupy? Zajebista. Czemu nie odpisujesz? Nie wiem. Znaczy nie zawsze mam czas odpisać po prostu. Ile ważysz? Tego to ja nigdy nie powiem, bo ja nie wiem, ile ważę. Kiedy przyjedziesz do Łodzi na spotkanie z fanami? Ja spotkanie z fanami robię tylko na terenie Wrocławia. W którym lokalu robisz urodziny? U mnie na chacie. Ulubiona piosenka? Nie mam ulubionej piosenki, bo za każdym razem słucham jakiejś innej. Jaki jest twój wymarzony kosmetyk? A nie wiem. Wszystko mi jedno. Co sądzisz o Sułonanie Sumilow? Nie wiem, co to znaczy w ogóle. Ulubiona roślinka. Narcyz i hiacynt. Ile panter zabiłaś, żeby mieć taki kombinezon? Nie zabiłam żadnej pantery, to jest kupne ubranie tak naprawdę. Czy to prawdą jest, że ktoś cię skrzywdził w twoim ogrodzie? Czy to tylko plotki? Tak, byłam zgwałcona przez takiego Jacka Wróblewskiego. Kim chciałabyś zostać, jak byłaś bobasem? Nie wiem, nie pamiętam już, wiesz? Kiedy przyjedziesz do Warszawy? Nigdy, bo mnie nie stać, żeby jechać poza Wrocław. Wolałabyś zjeść gówno, czy przeprosić Jakową? Ani to, ani to. Czy masz prawdziwych przyjaciół, takich sprawdzonych? Tak, mam. Czy Kornel ma u ciebie szansę? Wiesz, to Kornel nie chciał mnie, a nie ja niego. Znaczy się to było tak, że to Kornel mnie nie chciał, a nie ja jego, więc XD.
Ulubiona gra. Nie gram w żadne gry. Mary, czy wrócisz jeszcze do Bartka? On mówi, że cię kocha. On mnie wcale nie kocha. Gdyby mnie kochał, to sam by do mnie wrócił i on by mnie odblokował i napisałby do mnie. A tak nie jest, więc sorry. Co sądzisz o Kacprze Blockim? Zajebisty jest. Czy chciałabyś mieć na przykład chomiczka? No, mogłabym mieć. Będziesz walczyć na FMMA? Raczej nie. Czy jadłaś kiedyś chomika w panierce? No nie, kurwa, jestem wegetarianką, więc no. Pokażesz paluchy u stopy? Nie, spierdalaj. Czy pijesz wodę tylko z małych butelek zamiast... Czemu pijesz wodę z małych butelek zamiast dużych albo wody filtrowanej? Ponieważ taka jedna butelka mi starcza na jedną godzinę i wtedy mogę obliczyć, ile butelek mi starcza na ile godzin. Kiedy się usamodzielnisz od rodziców, czy nigdy to nie nastąpi? Sorry, ale nie odpowiem na to pytanie, bo mnie wkurwia to pytanie. Ulubiona zupa. Ogórkowa, fasolowa... Jaka jeszcze jest? Ogórkowa, fasolowa... Barszcz czerwony, barszcz biały. No. Jaki jest twój typ kobiety, a jaki mężczyzny? Typ kobiety to jest taki typ mężczyzny. Najbardziej mi się podobają osoby bez koszulki właśnie. I no. Kobieta musi mieć make-up, a facet, nie wiem, jakby to odpowiedzieć. Każdy musi być w moim wzroście. Nie wiem, nie chce mi się na to pytanie odpowiadać. Czy znasz kogoś sławnego oprócz ciebie? Julię Kosterę znam i z Julią Kosterą mam kontakt. Czemu nie ma efektów z siłowni? Ponieważ nie mam czasu, żeby tak często na siłownię chodzić. Byłaś kiedyś za granicą? Nie, nigdy nie byłam za granicą. Kiedy zamierzasz iść do pracy? Jak przestaniecie o to pytać i przestaniecie na to naciskać, to wtedy. Ile centymetrów obwodu masz w bebechu? Kurwa, bardzo mało mam centymetrów obwodu, naprawdę, bardzo mało. Czy wierzysz w teorie spiskowe, na przykład w Illuminati? Nie, nie wierzę. Czemu masz wygoloną brew z wyboru, czy już ci tam włosy nie rosną? Z wyboru i właśnie rosną mi i to bardzo. Masz kontakt wzrokową? Nie, nie mam żadnego kontaktu i się z tego powodu cieszę.
Pozdrowisz Jurka, jest wielkim fanem. Pozdrawiam Jurka. Czy dotkniesz stolca? Nie, nie dotknę. Pracujesz gdzieś? Na razie jeszcze nigdzie nie pracuję. Czy sława cię przytłacza? Nie, nie przytłacza mnie. Czy planujesz mieć dzieci? Tak, chciałabym mieć w przyszłości dzieci, a zwłaszcza córkę. Co myślisz o małżeństwie? Też bym chciała, ale ja nawet nie mam chłopaka. Kiedy nowa piosenka? Na 1000 subów. Jaka jest porada na ostatnie... Jakiego pranka ostatnio zrobiłaś? Żadnego. Wolisz tatę czy mamę? A nie wiem, wszystko mi jedno. Dalej robisz tatuaże? Tak, robię. Kto ma większy bebek? Ty czy Arakowa? No wiadomo, że Arakowa. No kurwa, no jest taka gruba, ona jest taką szmatą, że no. Znasz się na rybach? Nie, nie znam się. Co najbardziej lubisz jeść? O Jezu, już było to pytanie podobne i odpowiedziałam już wcześniej, więc nie będę odpowiadać po raz drugi. Złapałaś się kiedyś zimą pod tobą? Nie, nie załamała się. Pod tobą się załamała. Ile papierosów dziennie palisz? Od kilku do kilkunastu. Planujesz mieć dziecko? Tak, będę mieć kiedyś dziecko. Pozdrow Witolię. Tak, pozdrawiam. Oddasz bluzkę Aratce? Nie, kurwa, nie oddam. Uważasz, że jesteś księżniczką? No tak, jestem. I jakie języki znasz? Po polski i troszeczkę angielski. Kurwa, ile komentarzy XD. No co nie, bez kitu. Sprzątałaś kiedyś w pokoju? W pokoju to ja sprzątam raz do roku, maks dwa razy do roku. Wtedy, kiedy robię wiosenne porządki i przed imprezą. Kiedy zmiana fryzury? Już zmieniłam fryzurę, ale na tym filmie jeszcze widzicie starą fryzurę, a już mam nową fryzurę. Tylko już na tym filmie jeszcze jest stara fryzura. Gdybyś była zwierzęciem, to jakim? Jaguarem. Wolałaś jeść gówno czy mięso? Ani to, ani to. Mary, czy masz liżę? Me? Nie mam pojęcia, co to znaczy. Jarasz łek? Czasami. What you me nigga? Nie wiem, co to znaczy. Kiedy dziecko? Jak będę gotowa, to wtedy będzie. Byłaś kiedyś w seksualnej relacji z kobietą? Tak, przeliżałam się z taką kiedyś Julką. Czy masz chłopaka? Nie, nie mam. Na razie. Czy chcesz mieć dziecko?
Wolałbyś zjeść gówno czy zjeść gówno? A wolałbyś zamknąć pizdę, czy zamknąć mordę, frajerze jebany? Czy podczas seksu też krzyczysz na cały głos oh baby? Nie wiem, nie pamiętam, jak seksu bardzo dawno nie robiłam. Pozdrowisz mnie, nazywam się Mike Owian. Pozdrawiam. Do you think fart? Czemu bijesz swoją mamę? Bo mnie wkurwiła. Pozdrowisz, popierdzisz na rękę i potem to wąchasz? Nie. Masz depresję? Tak. Dlaczego tyle przeklinasz na swoich filmach? Bo tak. Zesrałaś się kiedyś w gacie? Nie. Co byś robiła, jakbyś miała dziecko? Robiłabyś mu make-up artystyczny? Tak, bym robiła. Jak można dostać się na twoje urodziny? Napisz do mnie na Messengerze, ale chociaż już nie, bo już mam pełną listę gości, więc no. Kiedy pójdziesz do logopedy? Nie wiem, na razie nie idę. Byłaś kiedyś w trójkącie? Nie, nie byłam nigdy. Czemu wysyłaś tyle nagich zdjęć na grupki? Bo mam piękne, seksowne ciało. Dlaczego napastujesz chłopców? Nie napastuję ich, XD. Czy znajdziesz kiedyś jakąś pracę? Na razie nie. Dobra, moi kochani. Teraz muszę sprawdzić, czy już odpowiedziałam na dosłownie wszystkie pytania.
Na chwilę się zatrzymajmy i popatrz w oczy mi. Powiedz, co widzisz, jesteśmy tu sami. Ja pod bluzą kryję serce, tęsknię.
Dobra, moi kochani, to już są dosłownie wszystkie pytania, więc ja się z wami żegnam. Ja zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zostawieniu łapki w górę, miłych komentarzy na dole pod tym filmem. Zachęcajcie wszystkich do subskrypcji mojego kanału. Co jeszcze? Oglądajcie od samego początku do samego końca, żeby wybiły mi wyświetlenia. To bardzo ważne, żeby mi wybiły wyświetlenia i godziny oglądalności, bo potem będę zarabiać na tym. I to by było tyle w dzisiejszym filmie. Ja się z wami żegnam. To bajo, pa!
Powiedz, co widzisz, jesteśmy tu sami. Ja pod bluzą kryję serce, tęsknię. Jesteśmy tu wszyscy z wyjątkiem ciebie.
Tańczymy, jakby nikt nie widział nas. Śpiewamy kilka koncertowych fraz. Będziemy, będziemy tu krzyczeć aż do utraty tchu. To wszystko w głowie, bo przecież nie ma ciebie już tutaj i łapie trema. Poczekaj, na chwilę się zatrzymajmy i popatrz w oczy mi. Powiedz, co widzisz, jesteśmy tu sami. Ja pod bluzą kryję serce, tęsknię. Jesteśmy tu wszyscy z wyjątkiem ciebie. Na chwilę się zatrzymajmy i popatrz w oczy mi. Powiedz, co widzisz, jesteśmy tu sami. Ja pod bluzą kryję serce, tęsknię. Jesteśmy tu wszyscy z wyjątkiem ciebie. I będzie trzeba zacząć wracać. Kończy się scena, przyszła zmiana. A chciałbym zostać tutaj z tobą, zatrzymać zegar, wiem. Na chwilę się zatrzymajmy i popatrz w oczy mi. Powiedz, co widzisz, jesteśmy tu sami. Ja pod bluzą kryję serce, tęsknię. Jesteśmy tu wszyscy z wyjątkiem ciebie. Na chwilę się zatrzymajmy i popatrz w oczy mi. Powiedz, co widzisz, jesteśmy tu sami. Ja pod bluzą kryję serce, tęsknię. Jesteśmy tu wszyscy z wyjątkiem ciebie. Na chwilę się zatrzymajmy i popatrz w oczy mi. Powiedz, co widzisz, jesteśmy tu sami. Ja pod bluzą kryję serce, tęsknię. Jesteśmy tu wszyscy z wyjątkiem.